Siemanko, z tej strony Kacper i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, odblokowywujemy nową postać chromatyczną na moim koncie, bo słuchajcie, jeśli ja tutaj wchodzę w chromatycznych zadymiarzy, których nie mam, to nie mam jeszcze Asha, Eve, Janet, Bustera, RT, Maisie i Cordeliusza. Kredytów tych chromatycznych mam 476, a te postacie wszystkie, no oprócz Cordeliusza, bo on był z poprzedniego karnetu, kosztują 500 kredytów. Ja 500 kredytów jeszcze nie mam, słuchajcie, brakuje mi tylko 24, ale jeśli wejdziemy sobie w karnet, to tutaj w karnecie mamy za kolejny poziom do odebrania 40 kredytów. Jak ja te 40 kredytów odbiorę, to będę miał ich 500 i będę mógł sobie odblokować jakąś chromatyczną postać. Najprawdopodobniej odblokuję Eve, bo Eve bym najbardziej chciał mieć na swoim koncie. Ale to jeszcze zobaczymy. Ale żebym zdobył ten 40 poziom, no to muszę zrobić misję. Zrobię te dwie misje, wygraj bitwy 3 i wygraj bitwy 3 zadyma lub starcie solo. To ja sobie ustawię na solo, wygram. Tylko tutaj mam 1 na 3 już zrobione, to potrzeba mi zrobić tylko dwa winy, więc no wybiorę sobie postać, wybierzmy sobie właśnie, kogo by tutaj wybrać. Raczej Pearla nie chcę wybierać, bo nie chcę zminusować na nim pucharków jeszcze bardziej. Weźmy tutaj sobie na przykład, weźmy sobie, a niech będzie Emz, dobra. Ja mam też w ogóle fajnego skina do Emz, Harajuku Emz, więc no, zagrajmy Emz, zobaczymy, jak nam pójdzie Emz na solo. No potrzebujemy dwa winy, więc dwa razy musimy zająć top 4 miejsce, bo top 4 się zalicza do wygranej tutaj w tych zadaniach. Więc no dobra, słuchajcie, lecimy. Ja na Emz mam 22 rangę, 600 pucharków mam na tej Emz, więc no, dobra. Tutaj ten Leon tak stoi, tutaj Frank. I nie zebrałem niestety żadnego Power Cube'a, więc trochę szkoda.
Jestem bez Power Cube'a żadnego. Tutaj Shelly, która chce się teamować, okej, ja się steamuję może z nią. Chciałbym się z nią steamować. Ja mam zero Power Cube'ów niestety, no tak jakoś wyszło po prostu, że był ten Leon i Frank. Dobra. 8 zadymiarzy zostało. Ja tej Szelki trochę się boję, jak się zbliża. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Że mnie nie chce zabić. Tutaj jest ten Frank, ktoś go obija. Ten Frank się też teamuje z tym Leonem. Jak ten Leon mnie podjedzie na niewidce, to będzie lipa. Jak ta Shelly mnie zabije, to też będzie lipa. <laughs> Dobra. 8 zadymiarzy, na razie tutaj no mało osób się wybija, bo tutaj no dwie osoby tylko padły. O, nie no. Wszyscy się teamują. Na takich pucharkach teamowanie się, na poziomie 600 pucharków teamowanie się, no to jest trochę dziwne, ale no okej, okej. Czasami jakieś teamy są. No, dobra. Przejdę sobie tutaj na środek. Tutaj gdzie jest ta moja szelka. 8 zadymiarzy jest cały czas w takiej strefie. Ta strefa już jest naprawdę mała, a jest 8 zadymiarzy. Tam chyba sercem kogoś skacze. No ale <clears throat> nikt się nie wybija, każdy się teamuje. Dosłownie każdy na tej mapie się chyba teamuje. Dobra. Ja też się teamuję, Pamka, Pamka. Dobra. Chcę się teamować. O, Szelka tutaj wkracza do akcji, która się ze mną teamowała i padła. I padła ta Szelka. Dobra, zabijam Pam. No i chyba padnę, chyba padnę. No niestety, słuchajcie, najgorsze jest to, że było piąte miejsce, więc wystarczyło jednego miejsca, ale niestety się nie udało, więc... Dobra, wybierzmy sobie może inną postać. Wybierzmy sobie na przykład Bea. Wybierzmy sobie Bea i zobaczymy, jak sobie poradzimy tą Bea. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Jest Colt jakiś, Eve, Pam. No my walczymy o tą Eve w dzisiejszym odcinku, właśnie tą Eve chcemy odblokować, w sensie no dowolnego zadymiarza, jakiego chcę, mogę odblokować, nie że tylko Bea. Ja nie mogę, przeskoczyła. Ale najbardziej bym chciał Eve. Też spoko jest na przykład Janet albo Buster, albo Maisie, ale z tych wszystkich zadymiarzy chromatycznych, których mam do odblokowania, najbardziej bym wolał Eve. Dobra, zabiłem tego Gusa. Eve też dostała mocno. Top 5 już jest.
Dobra, dostała. Ja też się muszę podleczyć, żeby nie zginąć. Dobra. Mam ulta, mam ten mocniejszy atak, mam też gadżet, no. Dobra, do wykorzystania. Dobra, tutaj ten Darryl z tą Eve. Eve chyba padnie. Idzie tu, a i niestety jej nie trafiłem, tej Eve. Dobra, dostała. No musi paść. Dobra, ładnie ją zabiłem jeszcze tutaj. Dobra, jest już top 4, więc. Aha. No to nieźle, że mi Surge wyskoczył tak z krzaka, ale czwarte miejsce, więc mamy tutaj zaliczone. Mamy jeszcze jakąś misję do Bisa 500 punktów, ale jej nie potrzebujemy robić. Musimy zrobić te dwie misje jeszcze za te 200, no i wtedy już będziemy mieć ten kolejny poziom odblokowany. Będziemy mieć 500 chromatycznych kredytów i będziemy mogli odblokować tą Eve. Więc no, dobra, lecimy. Na spokojnie na razie, na spokojnie. Dobra. Otwieram sobie tą skrzynkę. Więc no. Tutaj jakiś Colt. Dobra, mamy tutaj jakiegoś Colta. A, w skrzynkę trafiłem. W skrzynkę trafiłem. Tutaj jest ten Bo. On zwiesza sobie te dwie skrzynki. Ja tutaj na niego poczekam. Dobra. Nie dostał, nie dostał. Tutaj o, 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 o. Dobra. Pyk. Ajajaj, niestety się tam nie udało za bardzo nic zrobić. Tylko raz trafiłem tego Bo. No i dobra, zbierzmy sobie tą skrzynkę. Zbierzmy sobie tą skrzynkę. Zostało sześciu zadymiarzy. Jeszcze dwie osoby i mamy tę misję wykonane. No, tak samo jak z tym Surge'em w poprzedniej grze. Wyskoczył mi z krzaka, tak samo teraz Colt mi wyskoczył z krzaka. Ja nie wiem, dobra, zagrajmy może sobie na Willow. Na Willow mam dosyć mało pucharków, 11 rangę, więc może nam dobrze pójdzie na Willow. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda, widzowie. Dobra. Tutaj mamy Pirla, jakiegoś RT, Surge'a i tak dalej. Więc no. Zobaczymy, czy damy radę ugrać te top 4. Dobra. Pyk.
Co ten Rico tutaj chce? Ja mam już 3 power cube'y. Rico dostaje. Rico nie dostaje drugi raz niestety. Ale ma mało HP. Nie zebrał tych dwóch skrzynek. Oj, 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 dobra. Dobra, gadżet używam. Dobra, leży, nice. Ładnie to rozegrałem. No, pokonałem Rico, mam 6 power cube'ów, 7 zadymiarzy w grze. Myślę, że powinienem te top 4 ugrać. No już jest 5 zadymiarzy, więc mi się wydaje, że na spokojnie to wygramy. W sensie te top 4. Czy zdobędziemy pierwsze miejsce? Nie wiem. Ale no, zobaczymy. Dobra, tutaj jest ten Surge. Dobra, uniknął tego strzału. Dostał. Dobra. Nie, ja się z tobą nie teamuję, Surge. Aj, przeskoczył, przeskoczył. Tam mamy Pearla na 5 Power Cube'ach. Też Gale'a na 5 Power Cube'ach. Dobra, Pearl pokonał RT i Surge'a teraz. Ten Gale mnie do strefy zaraz wyrzuci, ja to wiem. No nie, nie, gadżet mi się... Kurde, no pokonałem, nie! No, oj, już myślałem, że jakoś się zaklinowałem, myślałem, że zginę, ale pokonałem tego Gale'a i udało mi się przeżyć w tej strefie. Dobra, nice, został ten Pearl. Został ten Pearl, który padnie, musi paść. Dobra, padł, mamy. Jeszcze zrobiliśmy pierwsze miejsce tutaj. Mamy Willow, już wbita też 12 ranga na Willow. Mamy tutaj wszystkie misje zrobione, te dwie za 200, zobaczmy, plus 10 pucharków, plus 488 tych żetonów i mamy do odebrania tutaj 40 poziom karnetu. Możemy też odebrać 45 kredytów, też jak widzicie już bardzo mało mi brakuje też kredytów do Amber, niecałe 300, więc no też niedługo będziemy mieć Amber, ale odbieramy sobie chromatyczne kredyty, 40 chromatycznych kredytów, słuchajcie, no teraz mi się też taka kropka chromatyczna pokazała. Mam 516 i chyba decyduję się na Eve, bo tak, jest Ash, Eve, Janet, Buster, RT i Maisie. Nie licząc Cordeliusza, bo Cordelius jest za 1250, a tyle no nie mam, mam tylko 500. Więc chyba decyduję się, słuchajcie, na Eve. Potwierdź zakup, słuchajcie, no i mamy Eve, słuchajcie, i mamy też nową postać na tym odcinku. To jest moja 14. chromatyczna postać z 20. Eve uważa, że wszyscy mogą być wartościowi jako zasoby dla jej dzieci. No i dobra. Teraz mam 16 chromatycznych kredytów tylko. No ale Jak zjedziemy sobie na sam dół do chromatycznych postaci, słuchajcie, no to mamy tą Eve. Mamy Eve na pierwszej mocy, na razie jeszcze nie będę tej Eve ulepszał, będę ulepszał Eve na kolejnym odcinku jakimś. Więc no, odblokowaliśmy Eve, może zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, dlatego że brakuje mi jedna gierka do Star Dropa. No i jakby się udało zrobić top 4, to zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę na tej Willow. Zobaczymy, czy się uda zrobić top 4, no i będziemy po tej grze kończyć odcinek, bo wbiliśmy ten 40 poziom karnetu, odblokowaliśmy te chromatyczne kredyty, odblokowaliśmy nową postać Eve, bo najbardziej Eve właśnie chciałem kupić z tych wszystkich chromatycznych, o Jezu, przypadkowo gadżet napisałem, z tych wszystkich chromatycznych postaci, których jeszcze nie miałem. Dobra, ten Spike czy padnie? Chyba nie padnie, chociaż no nie padł niestety. Miał 560 HP niestety, to jakiś, no Igor, dobra. Dostał ten Chester. Dobra, może otwórzmy sobie te skrzynki, ale nie wiem, czy damy radę te dwie skrzynki otworzyć. Znaczy trzy, nawet cztery tu są, ale nie wiem, czym powiedziałem dwie, ale dobra, nieważne. Jedną nam się udało, tylko tu jest Bonnie na trzech z ultem, więc jak ta Bonnie by na mnie wyskoczyła z tym ultem, to jest już wtedy pewnie po mnie, chyba że jakbym użył gadżetu, później od razu ulta, to może by się jakoś to udało przeżyć. Aha, jak ja padłem, słuchajcie, od tego Otisa, jak ten Otis mnie dosięgnął tymi swoimi atakami? Nie wiem, jak mnie dosięgnął, no dosięgnął mnie po prostu. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna gierka, może się uda te top 4 zrobić w tej gierce, bo tak szczerze mówiąc to w tamtej poprzedniej grze trochę zwaliłem. Więc dobra. Może się uda, może się uda. Tu jest jakiś Grom, który mnie trafił niestety. Dobra, ja też go trafiłem. Dobra, to jest podjazd teraz, podjazd. No i nie dostał, niestety. Dobra, no chodź tu, Grom. Chodź tu, Grom. Jak taki jesteś, no chodź, dawaj, dawaj. O. Dobra, dostałem. No kurde, bo ja dostaję. O dobra, on dostał chyba dwa razy dead, dobra. Padł ten Grom, nice. Jest top 5, więc jeszcze wystarczy tylko, że jedna osoba zginie i mamy top 4.
Tutaj są trzy cuby, ale trochę podejrzanie <laughs> wyglądają. A tutaj nikogo nie ma, może ktoś się wybił. Dobra, tutaj ja zbieram te wszystkie power cube. Mam 7 power cube'ów, jest już top 4, już nawet top 3, więc już na pewno mamy star dropa odblokowanego. Tutaj tego Surge'a by się przydało. No, coś go trafić. On tam jest. Ciekawe, gdzie ta trzecia osoba jest. To jest pytanie. Dobra, ten. Nie mogę trafić tego Surge'a. Dobra. Bo jest Pearl na jednym Power Cube jakiś. Dobra, oj, nie trafił tym gadżetem Surge'a. Dobra, Surge ma ulta i pewnie podjedzie Pearla, ale dostał ode mnie. On padnie? Nie. 900 HP, dobra, nice, trafiłem go, padł Surge i pierwsze miejsce na Willow jeszcze tutaj mamy. Dobra, i mamy Star Dropa, słuchajcie, więc ten odcinek zakończymy Star Dropem. Jaki będzie, że... No nie no, znowu rzadki. Znowu rzadki, ja cały czas mam rzadkie Star Dropy. Mówię znowu, bo po prostu któryś z rzędu mam rzadki Star Drop. No i dobra, słuchajcie, ja będę ten odcinek kończył. Odblokowaliśmy Eve, na kolejnym odcinku będziemy tą Eve ulepszać na nie wiem na którą moc, ale będziemy ulepszać i będziemy na pewno na tej Eve wbijać pucharki jakieś. Więc co, ja się z wami żegnam oczywiście, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, bo lecimy po 100 subskrypcji, więc jak to się uda zrobić, to będę bardzo wdzięczny wam i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.